Witam Was wszystkich bardzo serdecznie w 100 dniach w świecie, który w 100% jest jedną wielką pustynią. Pustynny świat to duże wyzwanie, ponieważ nie ma tu łatwego dostępu do drzew czy pasywnych mobów. Sprawdźmy więc, czy uda mi się przetrwać 100 dni w pustynnym świecie Minecraft. Jeszcze przed startem, jeżeli film Ci się spodoba, zachęcam do zostawienia łapki w górę, komentarza i subskrypcji, a teraz zapraszam Cię do oglądania. Pojawiliśmy się w bardzo szczęśliwym miejscu, ponieważ blisko nas znajdowała się wioska wraz z Kowalem, a w oddali stała również piramida. W drodze do wioski pozbierałem trochę patyków. Pobiegłem pierwsze do wioski, by sprawdzić co będzie kryło się w skrzyncą Kowala. Znalazłem tam trochę żelaza, jabłka i hełm. Znalazłem również domek, w którym stał crafting, więc mogłem stworzyć swoje pierwsze przedmioty w tym świecie. Oczywiście zabrałem go ze sobą i zacząłem zbierać siano, dzięki któremu będę miał co jeść. Jako, że wioski pilnował żelazny golem, postanowiłem go pokonać, by dostać jeszcze trochę żelaza na podstawowy ekwipunek. Później ruszyłem zbadać, co znajduje się w piramidzie. Czekał w niej na mnie szkielet. Udało mi się wygrać tą walkę. Zeskoczyłem w dół do skrzynek, lecz w nich prócz kości i złotego jabłka nic nie znalazłem. Następnego dnia natrafiłem na wioskę, w której również pokonałem żelaznego golema. Ograbiłem ją z całego zboża i wymieniłem je za emeraldy. W kolejnej piramidzie zdobyłem kolejne złote jabłka, trochę złotych sztabek i żelaza. Dzięki pokonywaniu żelaznych golemów mogłem pozwolić sobie na żelazną zbroję. Jedynym problemem było znalezienie drzewa. Po jakimś czasie podróżowania znalazłem posterunek rozbójniczy. Wziąłem się na górę, gdzie stała skrzynka. Skrzynce było żelazo i nici, lecz nie po to właściwie tu przyszedłem. Bieża ta była zbudowana z drzewa, więc wyciąłem tyle, ile mi się zdołało, bez ryzyka ataku i uciekłem stamtąd czym prędzej. Po jakimś czasie wędrówki natrafiłem na niedokończony portal, więc wykopałem dwa bloki złota i zabrałem ze skrzynki wszystko, co cenimy. Chwilę potem znalazłem kolejną świątynię, było ich tu całkiem sporo, przez to, że cały świat był jedną wielką pustynią. W czynkach myślałem, że nadal nie będzie nic ciekawego, lecz w ostatniej z nich zdobyłem swój pierwszy w świecie diament. Postanowiłem, że jako przyniosła mi ta świątynia szczęście, zostanę w niej trochę na dłużej. Zrobiłem jedną z wież na prowizoryczny domek. Postawiłem skrzynię, wrzuciłem tam wszystkie swoje przedmioty, dodałem łóżko i kraft. Zabrałem najpotrzebniejsze rzeczy i wyruszyłem kopać surowce. Zależało mi najbardziej na żelazie i węglu, którego jeszcze w ogóle nie miałem. Nadal nie miałem pojęcia, jak mogę pozyskać źródło drzewa, więc liczyłem na to, że znajdę opuszczoną kopalnię, a w niej skrzynię z sadzonką wale udało się znaleźć, lecz w skrzyniach nie było śladu sadzonki. No niestety. Znalazłem tam również spawner pająków, który w przyszłości może mi się do czegoś przydać. Jakiś czas później, podczas kopania przed siebie, nareszcie udało znaleźć się moje pierwsze złoże diamentu. Kilkanaście minut później udało się znaleźć kolejne. Chwile mnie to kopanie kosztowało czasu, więc po wykopaniu diamentów stwierdziłem, że pora wracać na powierzchnię. Podczas wracania napotkałem na slajma, dzięki czemu zdobyłem Steinbole, które na pewno przydadzą mi się w przyszłości do różnych mechanizmów. No co wyszedłem na powierzchnię i na szczęście wykopałem się blisko mojej świątyni. Rankiem rozstawiłem mnóstwo piecyków i zacząłem przepalać całe złoto oraz żelazo, jakie udało mi się zebrać podczas mojej eskapady. W trakcie przepalania postanowiłem zmienić nieco wygląd świątyni, bo ten klasyczny, wygenerowany nie podobał mi się za bardzo, więc rozwaliłem filarę i zacząłem ją nieco przerabiać. Postanowiłem, że nie będzie ona moim domem, tylko zostanie ona moim wielkim magazynem. Postawiłem skrzynie, posegregowałem w nich itemy i zabrałem się dalej za zmienianie wyglądu mojego magazynu. Prąd świątyni był do totalnej zmiany. Nie chciałem, by mój magazyn się tak prezentował od wejścia. Zacząłem wypuszczać zwierzę i przednie ściany. Po jakimś czasie wyglądało to mniej więcej tak. Teraz mogłem dokończyć wygląd, jak powinna wyglądać piramida. Na wejście dodałem schodki i tak prezentował się nasz nowy magazyn. Zacząłem wyrównywać teren dookoła magazynu, bym miał ci wybudować swój własny dom. I bardzo skuteczne okazało się wtedy TNT. Zaczekałem do wieczora i zapolowałem trochę na potwory, by pozyskać trochę kości, nici, może jakiś łuk i inne przydatne dropy. Gdy rankiem wróciłem do magazynu, zaatakował mnie w nim Enderman, po czym gdyby nigdy nic, wszedł również do niego Creeper. Nie chciałem, by wybuchnął on moje skrzynie, więc wybiegłem i pokonałem go przed magazynem. Jak i potem zaklinowanego w drzwiach Endermana również udało mi się pokonać. Nadszedł czas na wyprawę. Posadzonki do drzew. Nie miałem pojęcia skąd je mogę dostać, ale biegłem i eksplorowałem wszystko po kolei. Nie na świątynie i wioski, lecz nigdzie nawet nie było śladu sadzonek lub jakiegokolwiek drzew. Po kilku dniach wędrówki znalazłem wioskę, w której na samym początku ujrzałem kowala. Od razu zajrzałem do skrzynki i, tak, nareszcie, nareszcie sadzonki drzew. Misja udana, mogę z dumą wracać do domu, bo dzięki temu miałem zagwarantowane stałe źródło drzewa. Mega się ucieszyłem, i od razu po powrocie wziąłem się za sadzenie mojego małego własnego lasu. Kinałem i zasadzałem nowe drzewa. Zacadziłem las blisko swojego magazynu, bym nie musiał daleko biegać po drzewo. Zostało mi teraz jedynie, wybudować dom, i miałem pewien na niego pomysł, więc zacząłem równać teren, gdzie powstanie ten budynek. Widok z dachu magazynu uświadomił mnie, jak dużo pracy przede mną, ale wiedziałem, że będzie warto. Wziąłem się do pracy, nie czekając ani chwili dłużej. Po jakimś czasie miałem już trochę miejsca na budowę swojego domu. Zacząłem od schodów, chciałem by wszystko było zachowane w pustynnych klimatach, więc głównie postanowiłem, że będę budował sandstone'em. Schody zrobiłem dosyć szerokie, które idąc w górę zwężały się. Później zacząłem budować małe wieże, które chciałem by stały po bokach mojego pałacyku. Nie robiłem ich super wysokich, ponieważ nie miałem nie wiadomo ile materiałów do budowy. Połączyłem jedną, z nich ze, ze schodami, by Połączyłem jedną z nich ze schodami, by wyglądała spójnie. Wystarczyło to teraz powtórzyć z drugiej strony. Po zbudowaniu drugiej takiej samej wieżyczki, po drugiej stronie nieco ozdobiłem przednią ścianę schodkami. Na wieżach wymieniłem też kąty na inne oraz zbudowanej ich szczycie murki. Jako że powoli kończyły mi się materiały, odszedłem nieco od bazy i pozbierałem mnóstwo piasku. Wróciłem później do budowy. Musiałem jakoś zmienić swój plan i zrobić mniejszy pałacyk niż planowałem. Dodałem również więcej schodów na wejściu, by wyglądało ono nieco ładniej. Wykopałem również przed zamkiem miejsce na małe sadzawki z wodą. Zrobiłem tak z obu stron, uzupełniłem wodą i wśród pałacyku podobał mi się coraz bardziej. Dodałem jeszcze standardowe płotki i pałacek jak na ten moment był gotowy. Włączyłem sobie shadery, by zobaczyć jak one się na nich prezentują. I było w miarę ok. Nie tak jak sobie wyobrażałem, lecz nie będę narzekać, ważny że wyglądał to nieco lepiej niż domek z kobla. Następnego dnia przyszedł najwyższy czas, by wyruszyć w podróż do Netheru. Jako, że miałem blisko do lawaturki, zrobiłem portal jak speedrunowic. No prawie. Nie pytajcie się, po co mi ten diamentowy killów i dlaczego wszędzie wokół był obsydian. Ważne, że dotarliśmy do Netheru. Obrałem sobie za cel znaleźć twierdzę lub bastion, lecz po drodze spotkałem niedokończony portal. Koło którego w skrzynce znalazłem złote marchewki. Jak się okazało, bastion udało mi się znaleźć niedługo później. Ujrzałem mury bastionu, ale dzięki waszym komentarzom wiedziałem, że potrzebuję złotego hełmu, by nie atakowały mnie pigliny. Więc wykopałem trochę złota i zrobiłem hełm. I rzeczywiście, nie okłamaliście mnie, nie zostałem zaatakowany. Lecz te w czarnych strojach jakoś nieprzyjaźnie się na mnie patrzyły, Lecz na szczęście spadły i nie mogły się do mnie wdrapać. Dostałem się do skrzynek, i z pierwszej z nich dostałem kilka obsydianu, a z drugiej kolejny blok żelaza i kilka innych rzeczy. Wiedziałem, że jest tu też ukryte gdzieś złoto, i schodząc zobaczyłem dwa pigliny, które utknęły w dziurze. Wykopałem złoto i wrzuciłem je, by zaczęły je wymieniać. Zorientowałem się, że mogłem przecież wziąć trochę złota, jakie udało mi się wykopać w kopalni, więc jako, że nie było to super daleko, pobiegłem prędko do domu i przyniosłem kilkadziesiąt sztabek złota. Na koniec wymieniania udało mi się wydropić 11 mperl i dwie podki na odporność na ogi. Zostało znaleźć fortecę. W tym momencie właśnie ją zobaczyłem. Po dosłownie godzinie szukania miałem już w planach, by zostawić szukanie fortecy na kiedy indziej. Kopiąc się do niej, dostałem osiągnięcie. Gorący turyst. To może wam podpierdzić to, ile musiałem przebyć, by tu dotrzeć. Nareszcie się udało. Trafić do fortecy. Teraz tylko z spawner blaze'ów i wychodzimy z tego netheru. Pierwsze znalazłem brodawki. Później parę skrzyń i jednej z nich były diamenty. Po jakimś czasie znalazłem też spawny. Rozkopałem go dookoła, by mogło więcej blaze'ów się pojawiać. I przez przypadek rzuciłem podką na odporność na ogień. Byłem trochę wkurzony, lecz dosłownie po chwili zostałem zaatakowany przez mnóstwo blaze'ów i wydaje mi się, że gdyby nie ten fail, już bym nie żył. Wykonałem wszystkie blaze i czekałem, aż wypadnie mi z nich pałka. Po jakimś czasie udało się wydropić 7 pałek, więc ruszyłem w trasę do portalu. Enchant na butach nieco przyspieszył tę trasę, lecz zajęło mi mnóstwo czasu, by tu wrócić. Odłożyłem wszystkie rzeczy i zabrałem się za budowę zagrody dla krówek. Jako, że bardzo potrzebowałem skóry, by w przyszłości wytwarzać z nich książki i inne przydatne przedmioty. Poszedłem do sąsiedniej wioski ze zbożem w ręce i przyprowadziłem dwie krówki do mojej zagrody. Postanowiłem też posadzić ścinę, ponieważ potrzebne jest by stworzyć papier, który wymagany jest do książek. Dodałem do swojej diamentowej łopaty zaklętą książkę na jedwabny dotyk, by móc wykopać ziemię z trawą, bym mógł ją położyć w zagrodzie dla krów. Pożyczyłem całego dirta, jaki znajdował się we wiosce obok i wstawiłem je zamiast piasku w drobnej zagrodzie. Z dirtu postanowiłem zrobić małą farmę zboża. Chciałem dobrze przygotować się na wyprawę na smoka, więc potrzebowałem do tego kilkunastu diamentów i w tym celu zszedłem do kopalni. Pierwsze diamenty znalazłem dosyć szybko. Potem długo, długo nic nie mogłem znaleźć, lecz w końcu pojawiły się kolejne. I po kilku minutach były jeszcze jedne. Teraz widzicie dłuższy fragment z mojego kopania, ponieważ sam byłem w szoku, co się stało. Wykopałem pierwsze diamenty i zacząłem kopać na boki sprawdzić czy to wszystko. Przy lawie ujrzałem kolejne, więc zalałem wodą lawę i bez problemu je wykopałem. Nie mogłem uwierzyć, że w tak krótkim czasie udało mi się znaleźć dwa złoża diamentów. Wykopałem je i pobiegłem dalej. Po chwili nie mogłem uwierzyć swoim oczom kolejne złoże diamentów na podłodze w kopalni. Pierwszy raz w życiu przytrafia mi się takie coś. Jako, że miałem wystarczająco diamentów, postanowiłem znaleźć wyjście i po chwili zobaczyłem kolejne. Jak to jest możliwe, że tyle diamentów znalazłem w tak krótkim czasie? Dajcie znać w komentarzach, czy kiedykolwiek przytrafiło wam się coś takiego. Wyszedłem na powierzchnię nocą. Podążałem w stronę domku po drodze zbierając siły. Kolejnego dnia powiększyłem plantację trzciny i pobiegłem do osadników z mównicą, by zdobyć od nich książkę z powolnym opadaniem, by zabezpieczyć się od wyrzucenia w powietrze przez smoka. Udało się zakupić u villagera idealną książkę. Zrobiłem diamentową zbroję, klatę, spodnie, hełm i buty. I na buty od razu nałożyłem powolne opadanie. Zrobiłem też enchanting table, by na jakieś podstawowe enchanty ulepszyć swój ekwipunek. Nie spodziewałem się niczego szczególnego, lecz nawet taki delikatny enchant mnie trochę bardziej uspokajał. Zostało jedynie znaleźć stronhold i portal do endu. Miałem 12 oczu kresu, więc musiałem rozsądnie je używać. Po jakimś czasie oko mocno skręciło i po kolejnym wiedziałem dokładnie, gdzie mam się kopać. Kopałem w dół z nadzieją, że wystarczy mi 10 sztuk oczu, które mi zostały po całej trasie. Na początku znalazłem bibliotekę i zorientowałem się, że zapomniałem wziąć tarczy, więc szybka improwizacja, przepaliłem jedno żelazo, jakie znalazłem, kilka desek wykopałem i jest. Mam wszystko, by walczyć ze smokiem. Ile się błąkałem po korytarzach samochodu, lecz w końcu znalazłem portal i nie uwierzycie, brakowało idealnie 10 sztuk. Nie zostało mi nic innego. Byłem uzbrojony i gotowy, by stawić czoło smokowi. Na początku rozwaliłem wszystkie wieże i czekałem aż smok zleci. Strasznie długo to zajęło, więc wam tego oszczędziłem. Zlikował się ostatni zlot, a ja przed chwilą musiałem pokonać losowego endermana, który nie wiem czemu mnie zaatakował. Szybka perła, kilka ciosów siekierką w głowę i jest. Smok pokonany, lecz... Szczerze mówiąc, nie to było naszym celem w podróży do Ender. Oczywiście pokonanie smoka jest super satysfakcjonujące, lecz zebrałem całego ekspa, wziąłem ze sobą jajko i wyruszyłem w drogę do teleportu. Tak, moim celem była Elitra. Wyrzuciło nas na skraju wyspy, lecz na szczęście nie spadłem w przepaść. Dosyć szybko udało się znaleźć pierwszą wieżę. Nie wiem w sumie, czy one mają jakąś specjalną nazwę. W wieży tej było mnóstwo shulkerów, jak tam one się właściwie nazywają. Na szczęście miałem jeszcze wystarczająco strzał, by je pokonać. Na górze wieży były skrzynki, w jednej z nich był wykokszony żelazny miecz, a w drugiej żelazny hełm i diamentowy spodnie z mintingiem, unbreakingiem i fire protection. Ile później znalazłem główną siedzibę i kocham Was za wszystkie podpowiedzi, jakie mi dajecie. Więc jeśli wiecie, jak właściwie nazywa się to miejsce, możecie dać znać w komentarzu. Za wszystkie Wasze komentarze jestem mega mega wdzięczny i dziękuję Wam. Drapałem się na dach jednego z budynków i użyłem perły, by przedostać się do latającego statku. Wszedłem do pomieszczenia, gdzie czekał na mnie szulker, Pokonałem go w dosłownie chwilę. Sprawdziłem, co kryje się w skrzyniach. Były tam dwie diamentowe klaty. Była i ona. Wisiała i czekała tutaj na mnie. Moja własna Elytra. W jak zapomniałem o głowie smoka, więc później musiałem po nią wrócić na górę. Lecz czas było wracać. 100 dni w pustynnym świecie kończy się udaną misją zdobycia Elytry. Jeżeli film ci się spodobał, nie zapomnij zostawić łapki w górę subskrypcji, a w komentarzu daj znać, czy chciałbyś zobaczyć kolejne 100 dni w pustynnym świecie Minecraft.